Leco.
Oby boty.
Leco.
Tu mam stópki. Są. Bot.
Git.
Na szczęście bot. Jesteśmy ocaleni.
Mam dla ciebie dużego kewa.
Super. Gościu pruł kilofem w skrzynkę, zamiast ją otworzyć.
Ale może bym wziął rower i tam podjechał, zobaczył, co tam się dzieje.
Gdzie tam, gdzie grają?
Lampki mam. No, lampki mam fajne.
W sumie.
Musi musiałbym się w dres ubrać. Już chyba dosyć chłodno.
Zainteresowany?
Jak najbardziej.
Używasz takiego?
Tak, czasami używam na krótko.
O, trzeba zobaczyć, jaki tam jest bombsite w takim razie.
Mhm.
Hmm. A. Niestety.
Kryją się gdzieś tu blisko.
Kurwa, chyba się schował. Ty, stąd ktoś nas pakuje. Gdzie? Trzeba patrzeć.
Tam jeszcze widzę typa jednego.
Cisza.
Schował się za drzewem. Tu jest.
O, to możemy wrócić.
No.
Dawaj na launchpad.
O, złote rękawice masz.
No. Z... Chcesz?
Nie, spoko. Później se. Yy, karta, co to jest sprintuj, gdy nosisz, nie wiem co to jest, ale wezmę. Yy, no i co? I może uzdrawiacz wezmę na później. O, dobra.
Fajne.
Robi wrażenie.
On jeszcze coś nagrywa?
Nagrywa?
No był taki typ, od robi wrażenie.
A, tamten, to nie wiem, nie wiem.
Prot protoplasta... Ee, kogo? Książula.
Aha. E, wyspy są nietknięte.
Daleko. Patrz, dwie duże trumienki. Jedna zgasła teraz, była na kontenerze.
No. To co, lecimy na tą drugą? Tam obok też jest, obok też jest labora, laboratorium.
Trochę strach. Dobra, jedź. To w sumie można do laboratorium. Chociaż nie, dobra, ubijemy tam, to może nam S wpadnie. Tam jest sporo typów do ubicia. Co się robią? Wow, ile szpeju.
No, dużo szpeju.
A, bo tu spadł ten. Podjechałbyś?
Co spadło?
No bo to była ta trumienka, wiesz?
A, no tylko, że tu ktoś strzelał.
Tylko, że, tylko, że nas... Tylko, no tutaj będzie na pewno.
O, zobacz. Nie wiem, jest coś, coś złotego tu widzę jest.
Siadam. Eee, dobra, zrywka.
No, ci się udało coś wziąć. Wziąłem karabin złoty i beczkę dwieście.
Złoty, no nieźle.
Był ten mały pistolecik legendarny.
Mhm.
Ale nie było czasu troszkę.
Podtankuję szybko.
Wiesz co, chyba tam nie pojedziemy, bo tam jest medalioniarz obok. Jak zaczniemy się bić tego bossa, to nas podjadą.
Kurwa, no to co robimy?
No na pewno nie tam jedziemy. Gdzie jest jeszcze jakiś...
Gorąco ci?
Tu jest laboratorium i, i skrzynka. Jedźmy tam. Otworzymy sobie A.
Yy.
Ładnie po ulicy jedziesz.
No, a gdzie?
Typy. Gdzieś tu. Wysiadam.
Dobra.
Leży. Gdzie to auto?
Też stópki jakieś. Ale to chyba w środku budynku.
Mm, nie wiem.
A nie, tu jest Jara.
Nie, tu jest.
No, się rozsypał. Biorę tego karabinu.
Aha. No dobra.
E, jest git.
Myślałem, że... Myślałem, że nie wyjedziemy.
O, ale błysnęło. Ale się smaży. Suki, suki. Tam są typy.
Wiem. Kurwa, i to nie... Gdzie oni są?
Idą tu.
Tu są. O kurwa, ale mnie odbił.
Jeden leży.
To dawać drugiego.
Dobiłem, żeby nie zrewajwował.
Jeszcze żyje?
Ta.
Nie ma kewa.
Kurwa, biegnę tam.
Coś niesamowitego. Normalnie uciekł. Do mycia.
Kurwa, gdzie on może być? Rewajwuję już.
Tak? Kur.
O kurwa.
Tu jest, leci.
Dobra, zabiłem.
Nice. Ale ob, y, zrewajwował czy nie?
Tak. Idzie ten typ drugi.
Idę do ciebie.
Gdzieś tu jest. Gdzieś tu jest. U góry. Tutaj.
Aha.
Nie wchodź.
Nie wchodzisz na dach?
Nie, bo musimy poczekać, aż zejdzie. Albo dobra, chodźmy, tylko tędy. Wychodzi.
Kurde, oni... Gdzie on?
Kurwa, ucieka mi. Kurwa, zabije mnie. Ja pierdolę. Dawaj, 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 dawaj.
Po jeden bije na szczęście. Masz beczkę? Masz.
Jeszcze ja sobie wymienię. Może leć, leć, leć do strefy.
Dobra. Nie jest daleko na szczęście. O, bombsite down. O, to nie jest.
Ja pierdolę, zamiast do przodu to do tyłu.
Gdzie jesteś?
Jestem.
Kurwa, biorę to.
Co jest, kurwa, dawaj! <laughs> Co?
Chodź.
Gdzie?
No nie wiem, do strefy. Na razie to lecimy. Dawaj tą beczkę. Kurwa, oddawaj.
Dawaj to.
Ty, ale...
dziesięć kili mamy, całkiem nieźle idzie.
Ale czekaj, bo to byli koroniarze?
No, korona nie wypadła z nich. Ani medale też.
Kurwa. Dobra, gdzie jest koroniarz? Tu gdzieś idą. Yy, ale ich nie widzę. Yy, dobra, chodź, idziemy.
Mhm.
Wbijemy się może do góry, co?
Dobra.
Chyba że ktoś tam jest. Chociaż kurde, jak się wbijemy do góry, to nas zacznie od razu okładać. Więc możemy się wbić i lecieć gdzieś dalej, powiedzmy tutaj.
Mhm.
Nie odsłoni nam się chyba. Chociaż zanim tam dojdziemy, to może się i odsłoni. No, akurat leci. Kurwa, tylko teraz weź znajdź te... Te wirki to przynajmniej było widać, nie?
No.
Z daleka.
To jest szczelina. Koło kamienia.
Nie widzę. A, dobra, widzę.
No tu. Pół dziewicy.
To nie ląduj tam nawet.
No dobra.
No, dobra, i wylądowałeś. To ty jesteś dobry.
<laughs> O kurde, odpaliłem ją. Wow. No i co teraz?
No lecimy tam, gdzie zaznaczone.
Dobra.
Albo dawaj tu na górkę. Tu też jest w strefie. Siądziemy sobie na dachu. Mamy launchpad na dole.
Będzie bezpieczeństwo.
Jest kość.
Mamy launchpad, to sobie przelecimy z powrotem medalion, ktoś stracił. Zostało dwie pary jeszcze oprócz nas. Nie wiem, czy chcemy jechać na high ground, czy nie lepiej może by było gdzieś tu pojechać i się schować. Gorzej jak wypadnie potem na górce i trzeba będzie wchodzić. Ciężko powiedzieć. Wiesz co, jak tym launchpadem może się wybijemy, to może byśmy w stronę tych polecieli, żeby jeszcze się wybić bardziej. Może nas, może nas uniesie.
No dobra. Dobra. To już? Już.
Ta. Nie, chyba za nisko będziemy, nie uniesie nas.
Musielibyśmy maską kapustki się... A nie, unosi.
A nie, uniesie.
Wybija nas.
Dobra.
Typiara odpalona.
Gdzie lecimy w ogóle?
No właśnie, może...
Na high groundzie są typy i pakują we mnie.
A kurde, tam są typy. Dobra, to nie na high ground, to chyba tu na tą wieżę.
O, jak jest w strefie, to spoko.
Jest.
I, i znowu będziemy mieli launchpad.
Pakują w nas tam z góry.
No wiem. Kurde, widzę typa, ale ani razu jeszcze nie trafiłem teraz.
Ja też raz dopiero trafiłem.
Ty, ktoś nas zeskanował?
Oni skanują na górce.
Ale to by nie doleciało tutaj.
Mhm. To...
Gdzie tu polecieć? Ty, podchodzi, podchodzą ich. Na dole.
No widzę, widzę. Hehe.
Coś tam wbijam. Schodzi typ.
O kurde, jak tu podchodzi.
Launchpad, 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 launchpad.
Leży.
O.
O, strefa. Kurde.
Dawaj na dach. Tu.
Są cały czas na górze i schodzą.
No to dwa na dwa. Dostał. Nie ma kewa.
Nie ma kewa. Pięknie.
Leży. Ej, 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 kurde. Ostrożnie, bo tu jest drugi, tu.
Skąd?
Za tym się chowa.
Wow. Weź się może napij. O!
Dziękujemy.
Dziękuję, dobranoc i to była ostatnia gra dzisiaj.
Dobranoc. Tak jest, potwierdzam.